Alakazam! Ho, ho, ho. Wszedł na stan, słuchajcie, także zaglądamy do środka. No, ma być fajnie, ma być dużo ciekawych dropów w tym secie, więc warto zobaczyć, co tam nam z Alakazama wyskoczy. Nie będę ukrywał, że dla mnie to jest chyba zamówienie, nie wiem, z sierpnia. Ale okej, no, tak to jest w tym świecie. Pokewariatów. Dobra, promeczki, fantastyczna i cztery boosterki. Co nam wyskoczy z boosterków, słuchajcie, dzisiaj. Co nam dziś wyskoczy z boosterków? To jest zawsze wielka niewiadoma. I nie ma co czekać, lecimy. Jak to mądrzy ludzie, jeden do przodu. Proszę bardzo, zwykła energia. Mamy Eevee, Dom Fossil, Weddle, Zubat, Golbat. Co robię jeden po drugim? Persian, Venomoth, Psyduck i Moltres. Dobra, dalej kogo my tu mamy? Od razu wam mówię, słuchajcie, Mew też już mam. Ale Mew, mam taki plan, że będę go otwierał po boosterku. Tak, żeby było śmieszniej. Znowu elektryczna energia robi się groźnie. Voltorb, Sandshrew, Krabby, Seel, Victreebel, Big Air Balloon, Primeape, Farfetch'd, Cubone, Mew X. Fantastycznie. Tego chłopaka nie było. Więc już go mamy. No w końcu, wiecie, no, przyjechał z Mew, więc Mew powinno być przynajmniej jedno. I mamy raz. I o, energia mocy ognia. I mam Magikarp, Oddish, Mankey, Mewtwo, Golbat, Leftovers, Persian, Dom Fossil, Clefable, mój ulubieniec. Zawsze daje radę wyskoczyć w ostatnim albo najmniej spodziewanym momencie. I ostatni, ostatni zawodnik dzisiejszego otwarcia. Yep. Siła i moc. Jigglypuff, Staryu, Charmander, Spearow, Raticate, Erika Invitation, Magneton, Staryu, Bellsprout, Beedrill. No niestety, nie za dobrze, nie za dobrze. Ale było całkiem, całkiem nieźle. Także na razie.